Dzień dobry. Piękny kapelusz męski. Kapelusz męski wykonany na specjalne zamówienie. Jest przepiękny, przecudny, wykończony w ten sposób, że ma po tutaj od spodu e, podszycie takie z aksamitu, prawdziwego aksamitu bawełnianego, więc dodaje takiej głębi koloru ten aksamit. Jest przecudny ten kapelusz. E, zrobiony oczywiście na specjalne zamówienie dla pana. E, to taki kapelusz gangsterski miał być, więc super wyszedł. Jestem bardzo z niego zadowolona. Lamowane skórką ekologiczną oczywiście. Piękny, także takie zamówienia w salonie kapeluszy również zamówisz. Specjalnie dla Ciebie, takie jak sobie tylko marzysz, spersonalizowane, pod Twój rozmiar głowy oczywiście, kolory, fason, taki jak sobie tylko życzysz. Także wszystko tutaj w salonie kapeluszy jest możliwe, jeżeli chodzi o kapelusze oczywiście. E, piękny, piękny jest ten kapelusz naprawdę. Pokażę Wam jeszcze jeden zupełnie <laughs> inny, także e, moja praca jest naprawdę świetna, ponieważ ze skrajności w skrajność, czasami kapelusz gangsterski, czasami kapelusz lata dwudzieste, trzydzieste. Też oczywiście na zamówienie piękny kapelusz kloche retro, taka budeczka, boki ma tutaj takie powiększone na bok, ozdobione strusimi piórami. Piękny. Te strusie pióra oczywiście się <laughs> odpinają. Także naprawdę świetny też kapelusik, także jaki tylko sobie marzysz, jaki sobie chcesz, tutaj w salonie kapeluszy zamówisz specjalnie dla siebie. Zapraszam i życzę Wam miłego dnia, a ja pędzę lecieć dalej, realizować Wasze zamówienia. Pozdrawiam, pa!